Był pastuszek bosy na fujarce grał, pasał w górach owce i w się spał. Nagle aniołowie z nieba wbieli przyfrunęli. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do betlejem trzeba nocą iść. Czas wypełnił dni, tam gdzie stajenka raz z bydlątkami leży dzieciąteczko I na sianku śpi Świat na to czekał wiele już lat I narodzenia dziś wita czas Biedni pastuszku, jasną drogą niebo płonie Na niebie pierwszej gwiazdy blask Na niebie pierwszej gwiazdy Blask. Był pastuszek bose, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne budki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tam jak ciebie przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Metlenia. i na siarku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegni pastuszku jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwszy gwiazdy blask. Na niebie pierwszy gwiazdy blask.